Sport bliżej nas, Grzegorz Gabor. Dzień dobry Państwu. Ze mną w studiu goście trener Krzysztof Kiełkowski oraz zawodnik Mateusz Świątek. Będziemy rozmawiać dzisiaj o sportach walki, bo to przedstawiciele uczniowskiego klubu sportowego Ronin Ruda Śląska. Krzysztof, wróciłeś po jakimś czasie do Świętochłowic. Wcześniej tutaj z powodzeniem prowadziłeś zajęcia, trenowałeś młodych adeptów sztuk walki. Dlaczego wyjechałeś, a raczej dlaczego postanowiłeś powrócić do Świętochłowic?
To może odpowiem na to drugie pytanie, dlaczego wróciliśmy. Mamy, powiedzmy sobie, lepsze warunki do uprawiania sztuk walki. Dostaliśmy salę, mamy salę, gdzie mamy rozwieszony sprzęt w postaci worków, mamy pomieszczenia gospodarcze, gdzie mamy matę i naprawdę duże ilości tego materiału do ćwiczenia, więc warunki są dużo lepsze. Trzeba zacząć od tego, że moja pasja zaczęła się w Świętochłowicach i nadal jestem związany z Świętochłowicami, więc to, że w nazwie mamy Ruda Śląska, to jest tylko, powiedzmy sobie, nazwa, tak? A tak naprawdę to tak jak mówiłeś, od x czasu myśmy prowadzili zajęcia w Świętochłowicach i te zajęcia są tylko i wyłącznie na terenie miasta Świętochłowic prowadzone.
Można powiedzieć, że stara miłość nie rdzewieje, a tam, gdzie prowadzicie zajęcia, to obecnie była hala szkoły podstawowej numer 4 zarządzana przez Ośrodek Sportu i Rekreacji Skałka, więc niejako jak najbardziej miejska instytucja, a tam szkolicie nie tylko zawodników, ale odbywają się również różnego rodzaju szkolenia okolicznościowe, że tak mogę powiedzieć. Zapraszacie byłych antyterrorystów, nie tylko. Skąd akurat pomysł, żeby rozszerzyć swoją działalność o coś takiego?
To znaczy ta działalność zawsze była taka szeroka, może ona nie była tak, powiedzmy sobie, oficjalnie przedstawiona. Robiłem szkolenia dla służb mundurowych to od bardzo, bardzo dawna. Robiłem te szkolenia z funduszów unijnych, szkoliłem komandosów w Lublińcu, Straż Miejską, policję, szkoliło się wojsko, tak jak mówiłem wcześniej. Także to zawsze było jakąś tam moją pasją, aczkolwiek sztuki walki poszły w kierunku bardziej, powiedzmy sobie, sportu. Tak jak wiemy, MMA na przykład jest bardzo popularne w Polsce. Mało kto wie, że w Świętochłowicach odbyły się pierwsze zawody na podobnych zasadach jak obecne MMA, tyle że bazowaliśmy na zasadach amerykańskich, czyli na UFC i pierwsze zawody takie, zresztą telewizja też je kręciła, były w 99 roku. One szło kolejno przez parę lat i były na tej bazie właśnie UFC. I później kryzys gospodarczy, no nie było pieniążków, nie było pieniążków na prowadzenie, powiedzmy sobie, jakichś nagród, więc zrezygnowaliśmy i po bardzo krótkim okresie czasu powstała Liga MMA w Polsce.
No właśnie, to wywołałeś temat tutaj otwartych Mistrzostw Polski, które były organizowane między innymi właśnie przez Twój klub tutaj działający w Świętochłowicach, ale jak gdyby ten temat umarł śmiercią naturalną, tak jak powiedziałeś oficjalnie, niech będzie przez kryzys. Natomiast ja chciałem zapytać, czy wy do tego chcecie wrócić, macie takie zamiary?
To znaczy obecnie, powiedzmy tak, mamy bardzo dobre i silne zaplecze. Nasz klub, może jako klub i jako ja, jako trener, należymy do World Jiu-Jitsu, czyli do angielskiej federacji. Wietboxing robimy, czyli należymy pod mistrza z Kanady, czyli pod względem, powiedzmy sobie, merytorycznym mamy dobre zaplecze. Tak jak mówiłeś, jeździmy, szkolimy się. Ostatnio byliśmy na takim dobrym szkoleniu, jak wiadomo, jak się uczyć, to od najlepszych, z panem Moreiro, który jest numerem praktycznie rzecz jeden na świecie, jeżeli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu, czyli to są takie techniki dla kogoś, kto nie ma pojęcia walki na samej ziemi w parterze, my to nazywamy, tak? A co do zawodów, to tak jak mówiłeś, jesteśmy w amatorskiej lidze MMA, która powstała w Polsce. Pan Sławomir Cypel zarządza tym stowarzyszeniem i wygląda to w ten sposób, że odbywają się zawody, mamy ranking zawodników, ranking trenerów. Naprawdę świetny poziom, bardzo wysoki, bym powiedział niejednokrotnie. Myślę, że zawodowa liga mogłaby popatrzeć na amatorów, jak to amatorzy działają, a myślę, że główna przyczyna leży tu, że to trzeba kochać, a nie tylko patrzeć na portfel. A co do zawodów, no to tak, mamy amatorską ligę w Świętochłowicach. 27 września będziemy mieli rozgrywki amatorskiej ligi u nas w mieście.
Czyli to perspektywa jeszcze trochę odległa, aczkolwiek warto się już do tego w jakiś sposób przymierzyć. Wywołałeś temat MMA, dla niektórych sport brutalny, dla niektórych mniej, dla innych miłość od początku do końca. Różne są aspekty tego uprawiania MMA, tak jak mówiłeś, czasami finansowe, czasami to, że ktoś to akurat lubi robić, ale bez wątpienia, bez względu na cokolwiek, jakbyśmy tego nie oceniali, mamy niezłych zawodników, jeżeli chodzi o MMA. Przykładem tego jest zawodnik, który tutaj razem z Tobą zawitał do naszego studia, Mateusz Świątek, walczy w MMA. Jak to się stało, że trafiłeś do brutalnego sportu, czy nie?
No tak, jest to brutalny sport, ale <clears throat> zależy, jak kto na to patrzy, bo na ulicy wiadomo, kogoś się pobije, to są z tego konsekwencje, a jeżeli już chodzi o MMA, zawody, to tam można władować całą agresję i jest to wszystko legalne.
Krzysztof, od samego początku twój trener mówi, że Mateusz to materiał jest na naprawdę światowego zawodnika, dobrego zawodnika. Czy to tak rzeczywiście jest? Jaki jest klucz do sukcesu w MMA?
O ciężki trening.
Zakończyłeś sporo walk przez knockout.
Przeciwnicy byli tacy słabi, czy ty taki dobry byłeś?
Nie, to tutaj dużą rolę gra psychika i szybkie działanie i dzięki temu jakoś tak udaje się to wszystko.
Największy sukces w dotychczasowych walkach?
No to jeżeli chodzi o MMA, no to mam podwójnego mistrza Śląska, mistrza Polski Centralnej, wicemistrza Mazowsza i wicewicemistrza Polski Centralnej w 2012 roku i niedawno zdobyłem wicemistrza Europy Jiu-Jitsu.
I od jak dawna uprawiasz ten sport?
Jakieś półtora roku, ale wcześniej trenowałem, ale to było tylko tak okazyjnie po parę tygodni, miesięcy.
To sporo tych osiągnięć.
No, zależy kto jak na to patrzy.
Dlaczego brakuje w tej kolekcji?
No, mistrza świata, nie?
Jaka jest szansa na to, żeby zawalczyć w przyszłości o tytuł Mistrza Świata?
No, ciężki trening.
W tej dotychczasowej karierze niedługiej, tak jak sam wspomniałeś, były takie momenty pewnie trudne. Pamiętasz je, jak je wspominasz? Jakaś największa porażka?
Było, jak zaczynałem, to jeździłem na zawody, były porażki, no bo wiadomo, no, nie było doświadczenia.
To w czym, Krzysztof, tkwi tajemnica sukcesu twojego zawodnika?
Powiedzmy sobie, Mateusz tu zapomniał dodać, tak jak mówił wcześniej zresztą, najpierw przegrywał te walki, tak? Ciężka praca, ciężka praca i ciężka praca. Zrzucił ponad 30 kg masy ciała, czyli to też trzeba wziąć pod uwagę.
Bez żadnej diety.
Z dietą.
Z dietą.
Z dietą.
A już chciałem powiedzieć, że bez diety.
Niestety z dietą, ale to było około 8 miesięcy, tak? Czyli jest to naprawdę dobry wynik, więc samo to mówi za siebie. Sama dieta no, nic nam nie daje. No to coś trzeba mieć po prostu w sobie i to coś musi złapać trener, zauważyć i wtedy myślę, że coś z tego będzie.
Czyli Mateusz ma to coś.
Jest trudnym charakterem, ja też mam trudny charakter. Ja myślę, że coś z tego zbudujemy. A tutaj padło pytanie o zawody, tak? Mistrzostwo świata. Powiedzmy sobie tak, że amatorska liga to jest taki przeciąg do zawodowej ligi i niejednokrotnie sięga się z amatorskiej ligi właśnie po tych zawodników, żeby później mogli po prostu się lansować. Więc ostatnie 10 bodajże walk, nie pamiętam, musiałbym sprawdzić w rankingu, nie chcę kłamać, wygrał wszystkie pod rząd przed czasem, a z czego walka finałowa była najkrótsza, tak? Bo trwała 20 sekund jedna walka, a wszystkie pozostałe kończyły się przed 40 sekundami, więc ja myślę, że no, jest się czym pochwalić.
No to zdecydowanie na pewno tak. Jest to miłe, sympatyczne, tym bardziej, że mówimy tutaj o zawodnikach naszych ze Świętochłowic. Ale nie tylko Mateusz jest w twoim klubie, bo są też inni i równie ciekawi, myślę.
Tak. Mamy Denisa Zielonkę, którego nie ma z nami. Też zrobił sobie wicemistrzostwo Europy. W jiu-jitsu, z tym, że to powiedzmy sobie były różne kategorie, tu nie jest ta sama kategoria co Mateusza. Mamy Jarockiego, którego też nie ma, też trudny charakter, a może to wynika z trudnego charakteru trenera, tak jak mówiłem.
Przede wszystkim my nie patrzymy na ilość wygranych. Dla mnie nie liczą się to, że ktoś się obwiesi medalami i ma świetne wyniki i tak dalej, tak. Dla mnie liczy się to, że on robi postęp, robi pracę, a jeżeli przegra, no to się zdarza, tak? Może akurat dzisiaj trafił na lepszego zawodnika, bądź miał gorszy dzień, ale dla mnie najważniejszym jest to, żeby iść do przodu i pokazywać, że te treningi nie idą na marne, tak? Że się rozwijamy i to jest najważniejszą rzeczą.
No, Mateusza, wchodząc, czy wychodząc do walki, nie boisz się o swoje zdrowie? Niebezpieczny sport, tak jak mówiliśmy.
Zawsze jest jakiś strach, no ale no, tak jest podczas walki, jak strach z nami zawładnie, no to przegramy, nie? Trzeba być pewnym siebie.
Ciekawa koszulka, jak tak przyglądam się. Ale chciałem zapytać, gdybyś miał wymienić najmocniejsze swoje strony, to co by to było?
Na pewno siła. <laughs> No i no, myślę, że bokserka.
A jakieś takie najsłabsze, mam nadzieję, że rywale nas nie oglądają, to możemy powiedzieć.
No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, patrząc pod to, to chyba najsłabszym moim ogniwem będą, nie wiem, rzuty.
No to inaczej zapytam, żeby w ogóle marzyć o tym, by przystąpić do walki o tytuł mistrza świata, to czym należałoby się charakteryzować? Jak myślisz, nad czym trzeba było popracować, żeby rzeczywiście myśleć o tym, żeby zostać tym najlepszym?
Nad wszystkim. MMA to nie jest same rzuty, to jest po prostu wszystko. To jest boks, grappling, to jest judo, to są wszystkie style w jednym.
Ktoś może nam zarzucić, że półtora roku, bo tak powiedział Mateusz, o ile dobrze słyszałem, że półtora roku trenuje, ma tych osiągnięć już dość sporo. Ktoś może powiedzieć, że to jest przecież stosunkowo krótko i tyle tytułów. Czy to rzeczywiście tak jest, że akurat w tym sporcie można osiągnąć tak wiele, trenując tak niedługo? Czy to są pozory tylko?
To jest to, co żeśmy mówili, tak? Ciężka praca. Ktoś powie, trenuję półtorej roku, no okej. Zapominam o jednej rzeczy. W naszym klubie zajęcia idą 4 razy w tygodniu po 2 godziny, czyli tych godzin nam, prawda, rośnie. Niejednokrotnie jest tak, że ćwiczymy sobie dodatkowo. Obóz sportowy, tak? 2 tygodnie, 4 treningi dziennie. To też trzeba wziąć pod uwagę. Także to jest naprawdę ciężka praca, ale tak jak mówiłem, mam zawodników, którzy nie mają takich osiągnięć, a równie na wysokim poziomie ich cenię właśnie za to, że oni się przykładają, ciężko pracują i widać te wyniki. Tak jak wymieniłem, Jarocki, tak, nie ma takich osiągnięć, ale dla mnie jest jak najbardziej cennym nabytkiem, bo chłopak robi postępy, tak? Dzisiaj nie wygrywa, jutro nie wygrywa, za rok może będzie wygrywał. Tak na to trzeba spojrzeć.
W tym roku będzie Wam zdecydowanie łatwiej, ponieważ została Wam przyznana jako jednemu z wielu stowarzyszeń w Świętochłowicach dotacja. Będzie łatwiej działać, przez to liczyłeś na taką kwotę, na jakąś większą? Czy to jest...
Odbierając telefon, myślałem, że dostałem 1500 zł. Ja myślę, że tu nie będziemy mówić dokładnie o kwotach, jak ktoś chce, prawda, można sobie sprawdzić.
Wszyscy wiedzą pewnie.
Tak, wszyscy wiedzą. Aczkolwiek powiem tak, jeżeli takie dotacje będą miały miejsce, To jak najbardziej mogę rywalizować z klubami z górnej półki. Dlaczego? Bo największym problemem są dzisiaj niestety finanse. Sport jest drogi. Ja myślę, że ten sport nie jest aż tak drogi jak inne sporty, a jednakże to kosztuje, prawda? Udział w zawodach, odpowiednie zabezpieczenie, kaski, rękawice, worki bokserskie, mata, to wszystko jest potrzebne dla zwiększenia bezpieczeństwa. Ale musimy zapomnieć o jednej sprawie. Podstawową rzeczą jest to, że piłka nożna jest bardziej kontuzyjna od MMA, więc czyli zapomnijmy, że MMA jest najbardziej, powiedzmy sobie, brutalnym sportem na dzień dzisiejszy, bo oni ćwiczą, walczą na boso, prawda? Tu wystarczy wejść na murawę, kopie nas przeciwnik, gdzie ma założone korki i te kontuzje naprawdę są na znacznie, powiedzmy sobie, takie bardziej urazowe są niż sam sport MMA. Także MMA wcale nie jest takie urazowe.
Ja nie wiem, czy mogę się do końca zgodzić. Być może masz rację, być może masz rację, bo rzeczywiście, jeżeli się ogląda piłkę nożną, ona też bywa brutalna, ale w przekroju, powiedzmy, całego meczu, porównując to na przykład do przekroju całej walki, to tej brutalności przynajmniej w teorii wydaje się, że jest więcej właśnie w MMA, aniżeli w piłce nożnej.
Tak, tylko musimy pamiętać o jednej rzeczy, że to tylko tak wygląda. A spójrzmy na to z drugiego punktu widzenia, to co Mateusz powiedział. Mamy młodzież trudną, tak? Mamy młodzież, powiedzmy sobie, z jakimiś tam dysfunkcjami, czyli tak, zapominamy o chorobach XXI wieku, otyłość, choroby krążenia, siedzimy przed tym laptopem, komputerem i non stop praca, praca, tak, nie ruszamy się. To MMA jest jak najbardziej, powiedzmy sobie, dobrym rozwiązaniem, bo ze względu na, powiedzmy sobie, jakieś zagrożenia na ulicy możemy już nabyć jakieś umiejętności obrony. Do tego rozwijamy sobie całą naszą psychomotorykę, tak? Gdzie, powiedzmy sobie, przy innych jakichś sportach nie jest to może na takim wysokim poziomie jak tutaj przy tym, bo tutaj musimy pamiętać, przy MMA pracuje każdy jeden mięsień. To nie jest tylko noga, to nie jest tylko ręka, naprawdę każdy jeden mięsień. Zapraszam, można się przekonać.
Można się przekonać, tak jest w byłej hali szkoły podstawowej numer 4. Ja sobie tak myślę, jak powiedziałeś o tym, że w dobie komputerów i tak dalej, internetu i tego wszystkiego, co nas otacza, to ja myślę, że każdy sport, bez względu na cokolwiek, jest lepszy niż po prostu niż siedzenie przed telewizorem czy przed komputerem, bo już same wyjście na trening powoduje, że człowiek musi się ubrać, ruszyć się i coś z sobą zrobić.
Oczywiście.
Tak więc nawet chyba najgorszy trening w tym wypadku jest lepszy od siedzenia przed komputerem i to jest problem, który chyba będzie narastał, ta właśnie otyłość, problemy z kręgosłupem i nie tylko tych chorób związanych właśnie z takim trybem życia, a nie innym. Możemy to zmienić, przychodząc na przykład do Was. Ale wracając jeszcze do tej dotacji, bo chciałem też o to zapytać, pojawiły się takie Zarzuty pewnie do Ciebie też dotarły, że oto klub nie ze Świętochłowic otrzymuje dotację, a to nie do końca jest tak, ponieważ zasadniczo każdy klub może otrzymać dotację z danego miasta. Wy te warunki spełniacie, więc możemy tutaj spokojnie chyba rozwiać wątpliwości, bo macie przecież zawodników ze Świętochłowic, a o to chodzi.
Powiedzmy sobie tak, w ustawie jest wyraźnie napisane, że działalność może odbywać się na terenie całego kraju. Więc czy to jest jakieś miasto ościenne, czy to są Świętochłowice, to jest zgodne wszystko z przepisami, prawda? Ale tak jak mówimy, zapominamy wszyscy o jednej rzeczy, że my jako klub możemy mieć nazwę jakąś sobie tam, tak? Ja mogę mieć filię gdzieś, ale <laughs> główne miejsce wykonywania naszej działalności to jest tylko i wyłącznie miasto Świętochłowice. Czyli to, że ktoś ma coś w nazwie, to nie znaczy, że po prostu coś mu się nie należy. My to robimy dla mieszkańców Świętochłowic. To nie tylko MMA, bo wszyscy zapominają, że robimy darmowe kursy samoobrony dla pań. Ja jako osoba pierwszy robiłem takie kursy na Śląsku, to też mogę sobie przypisać. Tych kobiet zresztą wasza telewizja to niejednokrotnie pokazywała, jest zawsze sporo na tych zajęciach, także to nie jest tylko powiedzmy sobie stricte MMA. Do tego dochodzą nam zajęcia piątkowe, gdzie panie po tych kursach chodzą, intensywnie ćwiczą, nie tylko powiedzmy sztuki walki, ale robią i treningi typu crossfit, trening obwodowy, żeby zrzucić trochę tkanki.
Tak, i wyciskasz z nich siódme poty.
To już nie ja, to kolega teraz, <laughs> więc wszystkiego nie da się samemu zrobić. Ale tak jak mówię, działalność naszego klubu to nie jest tylko MMA. To są naprawdę inne gałęzie tak samo.
Z perspektywy tych kilkunastu miesięcy cieszysz się, że podjąłeś decyzję, żeby powrócić do Świętochłowic?
Zawsze chciałem wrócić do Świętochłowic.
To czemu tak długo cię nie było?
Powiedzmy sobie, zła sytuacja finansowa na rynku pracy, ciężko było dostać dotacje w mieście, sytuacja się poprawiła. Mamy salę, za którą nie musimy płacić, tak, czyli mamy dodatkowe źródło pieniążków, które możemy przeznaczyć na sprzęty. Tutaj naprawdę bardzo fajna dotacja, która nas bardzo wszystkich cieszy. Zakupimy za to na pewno kupę dobrego sprzętu, który nam podwyższy bezpieczeństwo.
Zawsze pytam na zakończenie najbliższy czas, najbliższe plany UKS-u Ronin.
Najbliższe plany? Te plany są dalekie, powiedzmy sobie, bo tak jak żeśmy mówili, my robimy galę MMA w Świętochłowicach, w Centrum Kultury pójdą finały, będzie to na wysokim poziomie, ma być konferencjer, finały będą w klatkach i ktoś powie, no oni się już przygotowują, tak, gdzie tam jest wrzesień. No, dla kogoś, gdzie tam jest, dla nas jest bardzo blisko. Zorganizowanie takich zawodów jest naprawdę pracochłonne.
A jeżeli chodzi o ligę, no to jak najbardziej w przyszłym miesiącu wybieramy się już na następne zawody.
Czyli jeżeli ktoś chciałby z bliska zobaczyć, nie tylko w telewizji walki MMA Mateusza na wyciągnięcie ręki, to będzie miał taką okazję w Centrum Kultury Śląskiej już we wrześniu. Albo dopiero we wrześniu dla niektórych.
Cały czas ma okazję, bo amatorska liga nadaje wszystko na żywo, czyli każde jedne zawody idą na żywo w internecie i tam można sobie wziąć i popatrzeć, jak to naprawdę wygląda.
Ale powiedzmy sobie szczerze, że telewizja nigdy nie odda rzeczywistości tego, co tam dzieje się na miejscu, gdzie można jeszcze gdzieś zajrzeć, będąc tam. Czasami oko kamery gdzieś tam nie sięga. Mateusz, a ty szykujesz się jakoś specjalnie do tych zawodów? Bo to będą twoje śmieci, że tak powiem.
No, <clears throat> zawsze do zawodów, czym bliżej są zawody, tym więcej treningów. No ale tydzień przed zawodami to trzeba luzować się z tymi treningami, bo wiadomo, no nie można przesadzać, żeby jakaś kontuzja nas dopadła.
Mhm. Zainteresowała mnie jeszcze ta dieta, o której mówiłeś, bo myślałem, że to treningami tylko zrzuciliście tak sporo kilogramów, bo ty też pewnie zrzuciłeś trochę kilogramów. A to jakaś specjalna dieta ustawiana, czy gdzieś, bo to pewnie panie i też panów będzie interesować, gdzie można znaleźć, żeby taką sylwetkę zyskać. Być może też bym sięgnął po taką dietę.
Naciągasz mnie tutaj, żebym zdradził tajemnicę, tak? Na pewno nie było tak, że nic żeśmy nie jedli i nie bazowaliśmy na promieniach słonecznych. No przykro mi bardzo, no nie wchodzi to w rachubę.
A szkoda.
Aczkolwiek, tak jak mówię, sporty jako sporty rozwijają się bardzo intensywnie. Bardzo fajne są zajęcia takie typowo siłowe, typu crossfit i treningi obwodowe. One naprawdę rozwijają naszą budowę, taką typową fitness, nie takiego mięśniaka, jak to się mówi, a tak zupełnie inaczej. A jeżeli chodzi o dietę, to mamy takiego zaprzyjaźnionego pana, który prowadzi diety dla kulturystów. Zawsze do niego tam pukamy sobie i musi pomagać. Nie? No, musi. Prosimy go o pomoc.
Nie ma wyjścia. No to też jest poniekąd dla niego jakaś reklama.
Nie ma wyjścia.
Fajnie, to zapraszamy w takim razie wszystkie panie na kursy samoobrony, które będą się w tym roku też odbywały.
Nie tylko na kursy.
Nie tylko na kursy, na piątkowe zajęcia.
Jak najbardziej mamy dziewczyn w MMA. Ostatnio jest jakiś, powiedzmy sobie, taki natłok, że dziewczyn MMA mamy praktycznie połowę co facetów. Nie wiem, co się dzieje, ale robi się to bardzo popularne wśród kobiet.
No tak, bo ile idzie wszędzie chłopów oglądać, nie?
No może i tak.
No, nie wiem, dlaczego nie przyprowadziłeś tutaj jakiejś dziewczyny ze sobą. Byłoby jeszcze ciekawiej być może.
Boję się, że za dużo panów by chciało przyjść na zajęcia.
A dlaczego nie? Czym więcej, tym lepiej, bo to wtedy nie tak do końca.
A to nie tak do końca. Nie, bo co za dużo, to niezdrowo.
Ilu macie teraz członków, jak wywołałeś ten temat?
No jest nas około 40, tak? I stwierdzam, że już jest za dużo. I całe szczęście, że tak niektórzy są stali, a niektórzy chodzą tak, powiedzmy sobie, trochę w kratkę, tak? Bo w innym przypadku byłoby to problemem.
No nie da się ukryć, że tu lokal nie jest z gumy i to jest jakiś problem, ale mam nadzieję, że ta ilość też przejdzie w jakość, czego dowodem jest Mateusz i takich Mateuszów mam nadzieję, że Jeszcze przynajmniej kilku zobaczymy w Świętochłowicach w uczniowskim klubie sportowym Ronin Ruda Śląska i mimo, że to Ruda Śląska, to jak najbardziej świętochłowicki, tak
Tylko świętochłowicki.
możemy powiedzieć.
Już możemy powiedzieć, bo jesteśmy w trakcie załatwiania dokumentacji, żeby był świętochłowicki.
Czyli będziecie już Ronin Świętochłowice.
Tak.
Za niedługo. I wtedy już nie będzie żadnych wątpliwości.
Nie będzie problemów.
Nie będzie żadnych problemów, czyli następnym razem jak się spotkamy, to będzie Ronin Świętochłowice. Póki co jest Ronin Ruda Śląska. Moim i Państwa gośćmi byli dzisiaj trener Krzysztof Kiełkowski i Mateusz Świątek, gwiazda MMA i nie tylko, a 27 września, tak? Jak dobrze zapamiętałem, będziecie Państwo mogli zobaczyć tego oto dżentelmena w klatce w Centrum Kultury Śląskiej.
Tak.
Będzie się działo ciekawie w Centrum Kultury, stanie klatka, żeby tam właśnie tacy panowie zawalczyli. No, na pewno. I panie też zobaczymy.
Też.
No to fajnie. Dzisiaj to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. To był program Sport Bliżej Nas. Dziękuję, do zobaczenia.